Hej, cześć, witajcie, jestem Lisek Biznesu i witam was w kolejnym odcinku z gry SuperCatBros. Dobrze, zacznijmy rozgrywkę. Jak widzieliście, ostatnio zobaczyliśmy Amy i właśnie to ona potrafi. Potrafi się czołgać. Najlepsza umiejętność w grze, wow, brawo, <laughs> gratuluję, Amy. Słabe trochę jest oświetlenie, wiecie co? Ja usunę tą kamerkę, ponieważ mam bardzo słabe oświetlenie w pokoju. I powiedzmy tu, powiedzmy jest wieczór już i to tak trochę <laughs> niefajnie. Teraz zmieńmy na powiedzmy tego wspinaczkowego kota, czy Alexa. Nie, wydawało mi się, że tu coś jest. Tu coś jest. Wydawało mi się, że kiedyś to był jakiś bonus tego. Że jakieś tutaj były bonusy. Dobrze, nieważne, może mi się tylko przewidziało mi się, ale mamy już 45, 47 sekund odcinka.
Witam.
Całkiem dużo. Tak, obok mnie jest Brad Dawid, proszę weź. Znaczy ja rozumiem, że potrzebujesz zabłysnąć, ale no... No dobra, nie wiem, po co się przywitałeś? A dobra, dopóki tak nie komentujesz, nie denerwujesz wszystkich w koło, to możesz tutaj sobie siedzieć, nawet się przywitać. Właśnie, jakby ktoś nie wiedział, to to jest Pan Makabra, bądź jak kto woli Krakson.
Cześć. Nikt. Ja jestem nikt.
Jestem nikim, kłamiesz. <laughs> No nie, to jest tego. To jest niedobre nawiązanie do... To jest... Nie, nie, nie ten kot. To jest niedobre nawiązanie do Gry o Tron.
Naprawdę?
Tak, ta była taka postać, którą się pyta, kim jesteś. Ona odpowiada, że jestem nikim. No to a ten, no wtedy ta osoba, która pytała, mówiła, że kłamiesz. I naprawdę to znaczy musicie sobie przeczytać. Ja w ogóle Grę o Tron polecam, bo to jest chyba jedna z najlepszych książek, jaką można przeczytać sobie.
Ja nie czytałem, powiem szczerze, czytam Harry'ego Pottera.
Tak, daj czyta Harry'ego Pottera, bo jest w tym wieku, że lubi jeszcze Harry'ego Pottera. I teraz tak, spróbujemy złapać wszystko. Wszystkie motylki. Dawid, przestań! Spróbujemy wszystkie motylki złapać. Kurczę. Udało się. Złapaliśmy wszystkie motylki i dostaliśmy jedną tą, ale my chcemy więcej. My chcemy wszystkie dostać. Dobra, chwilkę, to przejdźmy sobie tutaj i spróbujmy wszystko, bo w sumie dwuminutowy odcinek jest tylko... A ja bym chciał zdobyć... Ej, to może tutaj. Tak, udało się. No dobrze, wymaksowaliśmy. Ale coś krótki strasznie wyszedł ten odcinek. Znaczy takie zwykle odcinki wstawiam z tej gry, ale... No, nie spodziewałem się, że aż tak szybko wymaksujemy cały level.
O, ja też. Może zróbmy następny <laughs> jeszcze.
Nie wiem, czy to jest dobre. Nie, to jest wioska. Jakiś tam Lumi Village. Znaczy nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale nie wnikajcie po prostu. Zaraz w następnym odcinku myślę zrobimy sobie tą wioskę. A ta wioska, ale tak naprawdę od wioski, znaczy jakby to nie wioski, tylko kopalni złota nie ma nic ciekawego, <laughs> nie ma żadnych ciekawych wiosek. Tam przy lawie wiosce też byłem, ale ona też taka średnia była. No dobrze, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, no i cześć!